Witam serdecznie na trzecim już Wielickim Balu Seniora. Dziś, w czasie tego wyjątkowego spotkania, w sposób szczególny chcemy uhonorować firmy i instytucje, które od dwa tysiące czternastego roku wspierają i uczestniczą w projekcie Wielicka Karta Seniora.
Trzeci Wielicki Bal Seniorów uważamy za otwarty.
Dzisiaj szóstego lutego dwa tysiące szesnastego roku spotykamy się już na trzecim balu seniora. Bal organizowany jest od trzech lat przez burmistrza miasta i gminy Wieliczka, przez Powiatową i Miejską Bibliotekę Publiczną, a w tym roku jeszcze przez Centrum Kultury i Turystyki i przez Solne Miasto, które gości nas na swojej hali od trzech lat. Na bal przychodzi coraz więcej seniorów miasta i gminy Wieliczka, a także seniorów z całego powiatu. Na początku ich było niecałe dwieście, później dwieście czterdzieści, a teraz jest ich ponad trzysta. Więc widać, że starsi ludzie również chcą się bawić, chcą się bawić w swoim towarzystwie i bal stał się właśnie takim miejscem, gdzie mogą się razem bawić do białego rana.
Trafił mi się szczęścia łuk. Kto zna ten śpiewa? Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Tak.
Jak się pan bawi?
Bardzo zadowolony jestem z tego balu i zapraszam wszystkich emerytów, rencistów, seniorów, aby przychodzili, bo jest przyjemnie, bardzo przyjemnie i bardzo wesoło. Ludzie się umią bawić, zadowoleni z tego, że mają gdzie wyjść i zabawić się.
Jedna umiesz w życiu grać. Świat przymrużeniem.
Jak wrażenia z tegorocznego balu seniora?
Wrażenia bardzo dobre z tegorocznego balu. Jest bardzo dużo ludzi, bawią się fajnie, są zadowoleni, szczęśliwi i jest bardzo w porządku, bardzo fajnie i wesoło.
Można grać. Do rana tańczyć we mnie spać. Zapomnieć szybko mija czas. Świat się z życia długi czas. Za tobą pójdę jak na bal, nie obejrzę się. Nikt mnie nie zatrzyma, nie zatrzyma mnie. Niczego mi nie będzie żal. Pójdę tak jak ty, tylko powiedz, że to właśnie, właśnie ty. Za tobą pójdę jak na bal, nie obejrzę się. Nikt mnie nie zatrzyma, nie zatrzyma.
Niczego mi nie będzie żal, pójdę tak jak ty.